25. Rozumiem, że to są dzieci kierowane przez MOPS, tak? Do świetlicy.
Tak, w porozumieniu z rodzicami, ze szkołą.
Mhm. Mhm. I
Dzieci osób w sumie z całego Koszalina, bo to jest jedna taka świetlica w Koszalinie, w strukturach MOPS-u mamy tą świetlicę. Pozostałe świetlice prowadzą organizacje pozarządowe.
to bezpłatnie dla dzieci?
Bezpłatnie dzieci, tak.
W jakich godzinach?
Od 10 do 18 codziennie, oprócz zajęć. I wakacje również.
I jakich zajęć mogą tutaj się spodziewać? Czy to są...
No tutaj głównie organizacja czasu wolnego, czyli pomoc w odrabianiu lekcji, różne spotkania też, plus jakieś pedagogiczno-psychologiczne zajęcia dla tych dzieci.
Mhm. Mhm.
Zabawa oczywiście, imprezy okolicznościowe, nauka, tak, o tych imprezach, jak powinny się dzieci zachowywać, na czym to polega, tradycje polskie.
Mhm. Mhm.
To jest taki program całorocznie ten program jest realizowany.
Mhm. Mhm. A dzisiaj z kolei ten sprzęt to co to jest, krótko mówiąc?
To znaczy tak, otworzyliśmy w tej nowej siedzibie dzięki Fundacji ING Bank Śląski, otworzyliśmy nową pracownię internetową, bo do tej pory nie było internetu, nie było, tam jest 10 stanowisk, pełne wyposażenie jest właśnie przekazane z tej fundacji. I są tam głównie programy edukacyjne dla tych dzieci, oczywiście też pod kontrolą jakieś tam gry i tak dalej, także to mamy
Czyli 10 komputerów, tak, z oprogramowaniem.
z pełnym wyposażeniem biurka i tak dalej, stałe stanowiska, plus no, koszt całej tej pracowni.
Możesz mi powiedzieć, co lubisz robić na komputerze?
Grać w motory, w te różne, piłkę nożną.
Mhm. A z internetu też korzystasz? A co w internecie najbardziej cię interesuje?
No, akrobatyka, piłka nożna, koszykówka, różne.
Aha, a do szkoły na przykład informacje też szukasz w internecie?
Plastyczne, różne.